Yo, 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 witam Was w kolejnym dniu diety. Ale zanim o diecie, muszę Wam opowiedzieć historię życia, jaka mi się przydarzyła. Ja pinkole. Słuchajcie tego. Dzwoni kurier w pół do trzeciej w nocy domofonem, żebym otworzyła mu drzwi. No mówię, no dobra, no przecież normalnie się wszystko otworzy, nie? Wszystko się zrobi. Otwieram, szarpię za furtkę, nie da rady. Mówię, co jest grane? Drugi raz. Nie da rady. Trzeci raz. Nie da rady. Ja mówię, furtka się nie otwiera? A on mówi, no nie otwiera się furtka, chyba zamarzła. No bo tu napadało tyle śniegu. Meteorolog się pomylił. Napadało ty, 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 białego królestwa. Wiecie, o co chodzi. No i mówię, ja pierdolę, co ja mam teraz? Ja w piżamce, dopiero wykąpana. A on do mnie, musi pani zejść na dół. No bo jak ja przecież tutaj, kurczę, y, pani przyniosę ten catering. Ja mówię, ja pierdolę, co pan gada? Ja mówię, no dobra, ja mówię, niech pan poczeka, muszę się ubrać. On się zaczął śmiać i mi, dobra, dobra, nie, niech pani ten, niech pani się ubiera. I oczywiście jak to człowiek szybko, jakieś szybkie skarpety ubrałam na siebie, jakieś spodnie, wiecie, byle jakie, takie spranie, bo chciałam szyb-, szybko jakiekolwiek, wiecie, żeby było. Koco bluzę, roszczochrana. No i kurde, buty ubrałam, idę. Ja mówię, Boże, ile tu napadało śniegu. On za furtką tak się patrzy, mówi, ojejku, obudziłem. Ja mówię, no nie, w pół do trzeciej w nocy, to chyba wiadomo, że pan obudził, nie? I niech pani ma tą, ten catering, no i przez siatkę podał mi catering. Ja mówię, ja pierdolson, jak tak dalej będzie, to powiem wam, że, że hit, hit. Także co, zobaczmy, co, yy, co, ta, co ten catering nam tutaj przybył na dzisiejszy dzień. Także uwaga, uwaga, tu, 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 aż Luna przyszła jeść. Aż Luna przyszła jeść. Uwaga, uwaga. Łot-, odpakowujemy. Zobaczmy, co tu jest. Wow! Ale czemu spadać? Kolacja. Ratatouille? Ratatouille? Oh my god. Z pieczonym udkiem i pieczywem. Ej, takie pożywne. Bo pierwszy dzień był niepożywny, bo była zupa. Drugie śniadanie, krem z buraków z serem. O kurde. O kurde.
Oho, czyli dzisiaj będzie takie płynne podwieczorek, koktajl morelowy. No powiem wam, takie płynne, no człowiek się nie naje, mimo że to jest tysiąc pięćset kalorii, a ten drugi dzień był naprawdę taki pożywny, ale tu widzę, że tu zupka, tu to będzie ciężko, bo co to, dobra, dwieście kalorii, ale wiecie, dwieście kalorii płynnego, a dwieście karol-, kalorii, Boże, czegoś, co można pochrupać, to jest różnica. Niedobrze. Kurde, same takie śniadanie, twarożek z ogórkiem i rzodkiewką plus bułka. Oj, będzie ciężko, będzie ciężko to przetrwać. Ale jest bułeczka, to jest dobrze. No i dobra. O, lubię tą kaszę. Znowu kurczak. Potrawka z kurczakiem, zielonymi warzywami i ryżem curry. No dobra, wydaje się obiad całkiem ten, ale myślę, że chyba będę głodna po tym. Tu są dwa takie, wiecie, płynne, więc uuu, la la la. Okej, zacznijmy sobie od śniadanka. To jedziemy z tym śniadankiem. Czekajcie, bo ja tu bułkę za ten. Próbujemy. No oczywiście wiadomo, że to jest na zimno. Wyczułam yy, posmak ogórasa. Ojejku, jejku, rzodkiewkę już czuć. W woniach. No, rzodkiewka jest bardzo wyczuwalna. Idziemy po jakieś widły. Sprawdźmy to zatem. A, okej. Dobra, trzeba to wymieszać i nałożyć na bułkę. To trzeba bułkę przeciąć, bo ja tak uwielbiam jeść. Takie baby bułeczki. Lepiej by się chciało zjeść taką świeżutką. No ale co? Ale co zrobić? O, zobaczcie, tu sobie dziabniemy. Ciach, ciach, ciach. Ciach. Ważne, że jest bułeczka. Dobra. Jest tu zielony ogórek. Co nie mają z tym ogórkiem? Czuć rzodkiewkę. Jakbym jadła to ze śmietaną, tylko taką gęstą. Nie wiem, jak to określić. Bardzo kwaśne. Nie ma soli, nie ma pieprzu, trzeba dorzucić. Średnie. To najmniej mi smakuje z tego wszystkiego, co jadłam. Nie moje klimaty. Zjeść trzeba. No co zrobić? Ale nie. Czegoś tu brakuje. Nie, że jakieś obrzydliwe, tylko po prostu takie nie w moich klimatach. No serek, no jak serek, ogórek tu bardzo główną gra rolę, że tak to powiem.
Nie, nie, nie dla mnie, nie dla mnie, bo nie ma tutaj żadnego takiego, wiecie, smaku, żeby było jakoś zajobiście, wiecie o co chodzi, nie chcę tu przeklinać. Więc no ja bym takie dała, kochani, czwórkę, czwóreczkę. Dzisiaj jestem nie. Także widzimy się gdzie? Na podwieczorku. Nie na podwieczorku, tylko na drugim śniadaniu. Boże, Boże, co ja gadam?
Klęk podparty, dłonie pod barkami. Naprzemiennie unoś i opuszczaj biodra. W górze odpychając się rękoma, jednocześnie chcąc zbliżyć pięty do maty. Ręce w górze przed klatką piersiową. Wdech nosem, otwierając swoje żebra i płuca. Na wydechu napnij mięsień poprzeczny brzucha, podciągając spojenie łonowe w górę. Na kolejnym wydechu wyprostuj nogę nad ziemią i przenieś przeciwstawną rękę za głowę. Na wdechu wróć i z wydechem ruch na drugą stronę.
Siad skrzyżny. Barki nisko. Przyciągaj lewe ucho do barku, wspomagając się lewą ręką. Prawe ramię za plecami. Wróć do pozycji początkowej i przyciągnij prawe ucho. Boku na wysokość barków. Wdech nosem, otwierając swoje żebra i płuca. Z wydechem przyciągnij pępek i aktywuj mięsień poprzeczny brzucha. Wykonuj skłony do boku, opierając się na przedramieniu. Jednocześnie unieś przeciwstawne ramię w górę. Brawo, jestem z ciebie dumna. Do następnego razu.
Ja właśnie świeżo po treningu, czas na drugie śniadanie. Jakoś tak dzisiaj wyjątkowo. E, także mamy krem z buraków i to jest na ciepło, więc idziemy podgrzać. Także moi mili, oto jest krem z buraka. No i to jest, kochani, krem, nie to co zupa e, kalafiorowa, nie kalafiorowa, kafelowa. Kurde, jaka to była zupa? Kalafiorowa. No, więc ja nie potrafię otwierać tego dziadostwa i zawsze mi się pourywa. Także pachnie mocno burakami, jak widać jest tu burak po prostu. Jakiś ser chyba tu też był. Czy mi się wydaje? No i co? Robimy testa. Test smakowysza. To będzie bardziej pożywniejsze na pewno, bo jest gęste. Muszę bardziej podgrzać. Co tu, co tu dużo mówić? Jakbyście zblendowali barszczyk czerwony z Wigilii. Dosłownie to tak smakuje. Mm, no wiadomo, no nie będę mówić, że wyczuwalny jest burak halo, ale jest jakby robiony na wędzące. Czuć taki właśnie wędzony posmak. E, jest przyprawione, jest sól, jest troszkę ostrawe.
Taka lekka zupka. Taka lekka zupka. Zobaczymy, co będzie, wiecie, jak ją zjem całą. Bo ja po buraku mam troszkę jakby zgagę delikatną. Nie zawsze, ale nieraz się zdarza. Także jest bardzo wyczuwalna właśnie posmak tej wędzony. Ale jest smaczna. Jest smaczna. Siódemeczka. Siódemeczka. Jest naprawdę w porządeczku. Jeszcze do tego jakiś chlebek, bo ja kocham takie rzeczy z chlebkiem. Albo jakieś, wiecie, grzaneczki, no ale to już by się nie zmieściło w kaloriach, także no cóż. Mhm. To co? Widzimy się na obiadku. Czas na kolację. Kurde, <laughs> ja gadam. Obiad, jaką kolację? Zanim kolację, to jeszcze podwieczorek i zanim podwieczorek, to już będzie kolacja. Także potrawka z kurczakiem, zielonymi warzywami i ryżem curry. Tak to się y, widzi, więc idziemy to co? Podgrzać. Nie wygląda zbyt zachęcająco, zwłaszcza ta potrawka. No ryż jak ryż, także zobaczmy, jak to smakuje. No pachnie jako tako, nawet Luśka jest ciekawa, jak to smakuje, także bierzemy się za testowanie. Trzeba sobie to zmieszać, także mieszamy. No teraz to sobie zagrzałam mocno. O kurde, o kurczaki. Chyba nigdy takiej potrawki nie jadłam, nie przypominam sobie przynajmniej, bynajmniej. Dobra. Pachnie takim rosołem, nie wiem jak to, takim, takim rosołem, takim e, z podstawówki, kurde, mam taki zapach właśnie w głowie. Takiego, takiej, takiej, kurde, potrawki trochę, no fakt. Dobra, test. Mhm. Mm. Okej. Mamy rozeznanie. Dobre. Dobre. Mamy tutaj groszek. Baby groszek. Mamy tutaj e, kurczaka. Mamy tutaj jakieś skrawki marchewki, to właśnie jakiś taki bulion jakby był gotowany. E, wygląda nieapetycznie dla mnie, ale smakuje zupełnie inaczej. Powiem, że będzie wysoko, bo ósemka. Naprawdę mogłabym sobie to szamać. Jest mega dobre. Mm?
Naprawdę w porządeczku. Troszkę jak rosół. No normalnie jakbym jadła rosół z groszkiem. Hm. Ciekawe. I ten kurczaczek też jest przyprawiony dobrze. Mhm. I tu mamy nawet szpa- fasolkę szparagową. A nawet Luśka poszła jeść. Patrzcie, mam towarzyszkę zawsze i wszędzie.
Moje diabelice, uuu, ja zawsze mam z kim jeść.
Czas na podwieczorek, czyli koktajl morelowy. To ma dwieście kalorii, także. <laughs> Okej, okej. Jezu, ja nie umiem otwierać butelek. Pachnie skiśniętym mlekiem. O Jezus, nie lubię, nienawidzę. Ja będę miała po tym Fucking. To jest jak... Jezus, jak mam to powiedzieć? Mm. Nie wiem, czy to tak powinno smakować. Czy to jest kisło, czy co. Na zimno. No dobra, wiadomo. Jest to mega dziwne. Ja pamiętam za dzieciaka, kiedyś się robiło właśnie, niektórzy lubią śmietanę i cukier. To właśnie coś takiego. Ja nienawidziłam. I to tak smakuje jak normalnie śmietana połączona z cukrem. Do tego troszkę, znaczy dużo mleka, żeby to było płynne. I tak samo to pachnie. Moreli brak. Nie ma tu w ogóle smaku moreli. Mm-mm. Sama śmietana. Normalnie śmietana i cukier. Nie wiem, czy jest tu cukier, ale no taki posmak właśnie mi się robi, e, jak za dzieciaka e, się robiło właśnie śmietana i cukier. Nie, to nie dla mnie. Czwóreczka, czwóreczka. Wypić muszę, no bo nie mam nic w lodówce. E, a no kurde, będę miała chociaż rurę czysto, czystą. <laughs>
Może jak wymieszam, będzie lepiej, jeszcze lepiej. A już tak wytrzepałam, że może to muszę zszejkować. Może będzie lepsze. Mm-mm. Nie. Oh. Oh my god. Czekamy na kolację. Ostatni posiłek. Kolacja. Czyli ratatouille z pieczonym udkiem i pieczywem. No to otwórzmy sobie to ratatouille i powąchajmy to. No jak to, jak to kurczak, taki zimny, nie? Także trzeba to zagrzać. Choć nie napisali, bo zapomnieli. O, tu się fajnie otworzyło bezproblemowo. Tak się to prezentuje. Pachnie dobrze, bardzo dużo jakby przyprawy do karkówki. Także spoko, spoko się to będzie działo. No i mamy chlebuś do tego, także chlebuś sobie tu zostawiam i idę to podgrzać. Mamy podgrzane, więc robimy testa, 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 testa. Wymieszamy sobie, to jest jakiś taki, uuu, cieplutkie, widzicie, ale paruje. Paruje, paruje, parole, parole, parole. Dobra, czas. Okej, widzę tu jakiś taki e, cukinien. Cukinien, coś jeszcze tutaj mamy oprócz cukinii. Dobra, spróbujmy tak bez mięska. Smakuje jak leczo, no bo jest cukinia. Okej. Spróbujmy to mięsko. Czy to jest mięsko? Nie. Aż mi spadło. To jest cukinien. To jest cukinien. To jest mięsko. Dobra, spróbujmy z mięsko. Bardzo dobra propozycja. Naprawdę mega, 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 mega. Podoba, bo, podoba mnie się. Mm. Mój klimat. Także oceniam na dziewięć. Mega mi smakuje. Mogłabym sobie to jeść. I ma to kalorii, zapomniałam powiedzieć, trzysta, więc kurczaczki mogłabym jeść na kolację spokojnie. Także cały catering z dzisiejszego dnia, tam początek był taki o to, to, to.
Określam na taką szósteczkę, bo jednak było więcej tych takich na cztery, chyba tam było pięć i tak dalej, więc taka szóstka, tak mm, piątka, szóstka, ciężko mi określić, takie pięć i pół. Także kochani, jeśli chcecie towarzyszyć mi w tej drodze, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco. Naciśnij dzwoneczek, dzięki temu dostaniesz jeszcze powiadomienie, że mam film. Także dziękuję za oglądanie i co? Widzimy się kolejnego razu. Pa!